Postaci znane z amerykańskiego animowanego serialu komediowego Simpsonowie zagościły w Muzeum Zabawek i Zabawy w Kielcach. Serial wymyślony przez Matta Groeninga produkowany jest bez przerwy od 1989 roku. To satyryczne spojrzenie na amerykański styl życia oraz kulturę, a akcja toczy się głównie wokół rodziny składającej się z Homera, Marge, Barta, Lizy i Maggie. Wyemitowano już 26 sezonów, stąd tytuł wystawy Simpsonowie – Kolekcja bez końca. To, co możemy oglądać w Kieleckim Muzeum, pochodzi z kolekcji Marty i Dawida Lasotów z Rzeszowa. Początki gromadzenia zbiorów sięgają 2006 roku, kiedy Dawid, będący wielkim fanem serialu, otrzymał od Marty, wtedy jeszcze koleżanki, pierwszą maskotkę, Homera Simpsona. Z czasem para zaczęła powiększać kolekcję już wspólnie. W ich zbiorach znajdują się eksponaty pochodzące z Polski, USA, Japonii, Belgii, Wielkiej Brytanii, Niemiec czy Włoch.
Najcenniejsze eksponaty to są takie kompletne zestawy figurek Couch Gags, czyli postaci Simpsonów, którzy siedzą na kanapie w różnych wersjach, w różnych postaciach. W serialu pełni to taką funkcję przerywnika. Także mamy taką perełkę talerze, też z postaciami bohaterów serialowych, ręcznie zdobione złotem, a na naszej wystawie mamy tych eksponatów ponad 200.
A to zaledwie 1/3 kolekcji państwa Lasotów. W jej skład wchodzą zabawki, maskotki, figurki ceramiczne, ale także ubrania, przybory toaletowe, komiksy, przedmioty szklane, a nawet artykuły spożywcze. Obecnie Marta i Dawid skupiają się na zbieraniu przedmiotów o dużej wartości kolekcjonerskiej, w większości unikatowych.
Jest to bardzo bogaty zbiór. Tutaj producenci tych figurek, naczyń, przedmiotów użytkowych mają bardzo bogatą wyobraźnię i są bardzo dokładnie wykonane też te przedmioty. Trzeba się bardzo dokładnie przyglądać, żeby tam te wszystkie smaczki takie komediowe, sytuacyjne wychwycić.
Wystawę Simpsonowie – Kolekcja bez końca będzie można oglądać w Muzeum Zabawek i Zabawy do 17 stycznia 2016 roku. Nie zabrakło na niej wobec tego również akcentów świątecznych.